Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna Dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdy na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy?
Jak to dlaczego? Dlatego, że nowonarodzony Chrystus zagościł w naszych sercach, abyśmy się mogli złapać za ręce, abyśmy mogli się do siebie uśmiechać i po to, abyśmy mogli sobie przebaczać.
Ale dlaczego święta Bożego Narodzenia są właśnie w grudniu, kiedy jest zimno i ciemno, paskudnie i na zawsze pada śnieg?
Właśnie dlatego, aby promień Bożej miłości zaglądnął do naszych serc.
Czas Bożego Narodzenia to czas aniołów. Zawieszamy je na choinkach. Zdobią kartki świąteczne, służą jako dekoracja, są w wierszach i przedstawieniach. Ta moda anielska jest bardzo dobra, ale co my wiemy o aniele betlejemskim?
Najpierw latały po polach i budziły pastuszków, śpiochów. Potem dawały komunikat o Bożym Narodzeniu. Potem mówili, że na świecie zapanuje wielka radość. Może anioł pomylił się.
O jakiej radości mówił? Przecież Herod tupał nogami, żołnierze rzymscy wymachiwali dzidami, Matka Boska zmarznięta bez rękawiczek marzła w zimnej stajence.
Ale anioł nigdy się nie myli. Do tej pory co roku odbywamy radość z okazji Bożego Narodzenia. Ahahaha!
Night, holy night, all is calm, all is bright. Round Virgin Mother and Child, holy infants so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace.
Wiedzieli, gdzie droga daleka, a taksówka na postoju nie czeka, więc autobus pytali, może 28, może 36, a może trzeba wszystkim wejść w autobus 136.
Doradziły gwiazdy złote, pasterz wszędzie trafi na piechotę. Doszli pieszo, uklęknęli i płakali, nic nie mieli, a wszystko oddali.
Poprosili Dzieciątko uśpione, spójrz na nasze oczy zmęczone i osłoń jeszcze promieniami słonka.
Gdyby przyszli do ciebie wtedy, w świętą noc, kiedy świeciła jedna gwiazda, może chcieliby pozawieszać ci firanki w stajni, przykryć cię wełnianą kołdrą, sprawić rękawiczki świętemu Józefowi.
Oto moje dziecię, w żłobie narodzone, w ubogiej stajence na sianie położone. Jesteś, mój syneczku, skarbem dla nas wszystkich, pocieszysz serca braci dalekich i bliskich.
Boże wielki, spełniłeś swe obietnice, dałeś nam Syna, który przywróci nam życie. Wyzwoli On świat ze zła, uleczy co boli, wyrwie wszystkich z grzechu niewoli.
Grudzień choinka, osioł zaszczycony, wół zarozumiały, tylko Bóg się nie wstydzi, że jest taki mały.
Herod postraszył stajnią Boga, ludzkie kłopoty małego Boga. Nawet trzech mędrców na nic się nie przyda, bo Bóg tak mały, że go nie widać. Śpiewają głosem grubym i cienkim. Bóg wszechmocny, bo taki maleńki.
A święty Józef załamał ręce. Denerwują się święci w niebie. Już nie trzej mędrcy, lecz uczeni doktorzy, docenci. To, co stare, minęło, odeszło.
Zamiast złota niosą dolary, zamiast kadzidła komputer, zamiast mirry wideo.
Ach, te czasy, myśli Pan Jezus, nawet gwiazda trochę zwariowała, ale nic już nas nie zawali, bo wciąż mamusia ta sama.
Jakie światło nad Betlejem się rozchodzi, w środku nocy zagubiony świat się budzi. Dzisiaj właśnie dla nas Chrystus się narodził. Do nas przyszedł, bo ukochał wszystkich ludzi. Teraz śpi, dziecino mała, teraz śpi, dziecino miła, ziemia bogactw ci nie dała, bo bez ciebie biedną była. Teraz śpi, dziecino mała, teraz śpi, dziecino miła, ziemia bogactw ci nie dała, bo bez ciebie biedną była.
Stajenki przybyli mędrcy, plac święta złożyli dary, odjechali.
Wół miał pretensje, powinni wziąć Jezusa, ukryć, ratować go przed wrogiem, przed panem diabłem i Herodem.
Ale w niemaluczej Matki Bożej w stajence betlejemskiej wcale na niebiesko i różowo z niebieskimi oczami. Ni to, ni owo, tyle było w Betlejem złotego nieba, aniołów białych w oknie, pstrokatych pastuszków za progiem, nim ci mamusie kupią koronę, lecz lepiej ci w zwykłej szarej bluzce w kropki zielone.
Czego mamy życzyć w te święta radosne, kiedy Jezus przychodzi w stajence w małej wiosce, pośród ludzi, aniołów i zwierząt?
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Na nich nie chlapał, kiedy pilnują owiec, żeby byli w dobrym humorze, nawet kiedy muszą wstać o 5 rano.
Życzymy aniołom, żeby nie fruwali za wysoko w niebie, żeby też czasami chodzili z ludźmi po ziemi, ale nie zazdrościli archaniołom.
Życzymy trzem królom, żeby nie zabłądzili i powrócili do swoich domów. Życzymy świętemu Józefowi, żeby nie osiwiał.
Żeby był zawsze uśmiechnięty.
Żebyśmy byli lepsi i nie tylko na święta, kiedy się dostaje prezenty.
No tak, życzenia, prezenty, ale kogo widzimy w stajence betlejemskiej? Matkę Bożą, która złożyła do żłobka małego Jezusa i przykryła go sianem, żeby nie zmarzł.
Są jeszcze pastuszkowie, trzech króli, każdy król przychodzi z podarunkiem. Każdy powinien być w stajence i pomodlić się do Pana Jezusa.
Nie wcisnijmy się w nią, ale możemy przed nim uklęknąć.
Dzieci mówią, że święta są po to, żeby święty Mikołaj przychodził i przynosił nam podarunki. Święta są po to, żeby nie było lekcji i można było długo spać. Święta są po to, żeby ryba w galarecie i wszystko, co na stole, lepiej smakowało.
Ale tak naprawdę święta są po to, żeby Pan Jezus nam się przypomniał.
Ważniejszy nie jest ani prezent pod choinką, ani ciepłe łóżko i gruba kołdra, pod którą cieplutko, ale sam Jezus. To On jest dla nas największym prezentem.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej grodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli. Bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Merry Christmas! Wishing you all the best this holiday season.
Happy holidays. I hope all of your Christmas wishes come true.
Merry Christmas with lots of love.
I hope your holiday season is zapomniałam.
Wesołych świąt!
Wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Pani Wioletta, uśmiechamy się. No gdzie? Każdy miał się uśmiechnąć.
Pełną gębą, no ale jaja.
I pani jest babcia Piernikowa, tak?
Bo mucha wpadnie.
Już nagrać.